Przegląd prac remontowych prowadzonych w mieście zaczynamy od tego, co aktualnie dzieje się na dworcu P K S, a dzieje się sporo. Od minionej środy autobusy wieluńskiej firmy oraz te dalekobieżne przejeżdżające przez nasze miasto zatrzymują się już na nowych stanowiskach. Główna część nowego dworca, czyli właśnie stanowiska dla autobusów i plac manewrowy są praktycznie gotowe. W budowie jest jeszcze nowy budynek dworca. Całość zgodnie z zapowiedziami szefostwa firmy ma być gotowa na początku sierpnia. Stary dworzec nie jest już, jak wiadomo, dostępny dla pasażerów. Teren ogrodzono i w tej chwili trwa na całego rozbiórka obiektu. Z kolei w Parku Żwirki i Wigury trwa rozbiórka starej fontanny. Firma Echo w ciągu tygodnia powinna uporać się z uporządkowaniem terenu, a następnie obsieje go trawą. W miejscu tym planowana jest nowa fontanna, a jej projekt, jak widać na wizualizacji, jest już gotowy, ale ze względu na koszty inwestycja nie będzie realizowana w tym roku. Miastu zależało przede wszystkim na tym, aby uporządkować ten teren, bo w obecnym kształcie to miejsce raczej straszy niż przyciąga. W przyszłości nowa fontanna na pewno ożywi tę część parku i przyniesie spacerującym ulgę w słoneczne i upalne dni, mówi naszej stacji Magdalena Kopańska, kierownik Biura Komunikacji Społecznej i Współpracy Urzędu Miejskiego. Natomiast miłośnicy rowerów będą mogli już wkrótce bezpieczniej i wygodniej poruszać się po mieście i nie tylko. Gmina Wieluń rozpoczęła wytyczanie około pięćdziesięciu pięciu kilometrów szlaków rowerowych wraz z ich utwardzeniem i oznakowaniem. Pierwsze trasy dostępne będą już w maju. Właśnie ruszyły roboty przy budowie ścieżki rowerowej łączącej ulicę Sienkiewicza z ulicą Śląską. Przejazd z parku na Planty. W roku dwa tysiące czternastym na to zadanie przeznaczono dwieście tysięcy złotych. Więcej o nowych ścieżkach rowerowych na stronie internetowej naszej stacji w przyszłym tygodniu. I jeszcze kilka słów o budowie Syreny. Stary budynek kina, jak widać, zaczyna nabierać już zupełnie innego kształtu. Pierwsze piętro obiektu od strony Narutowicza ma wstawione okna, wyraźnie rysuje się główne wejście do kina, które jak widać w niczym nie będzie przypominać starego. Rozbudowa obiektu na całego idzie także od strony podwórka, a czy wykonawca inwestycji zdąży ze wszystkim na pierwszego września? Więcej o przebudowie Syreny mówić będziemy za tydzień w wydarzeniach. I na sam koniec ulica Królewska, tak zwana Niebieska Kamienica już praktycznie stoi, choć do całkowitego zakończenia inwestycji pozostało jeszcze trochę czasu. Przypomnijmy, że odbudowa Niebieskiej częściowo finansowana jest z unijnych pieniędzy. Inwestor dostał na ten cel około pięć i pół miliona złotych, a całość projektu wraz z pasażem handlowym, w którym funkcjonują już pierwsze sklepy, ma kosztować dziewięć i pół miliona złotych.